Cześć, jesteśmy tutaj z Andrijem Kowczem, zastępcą mera Drohobyczy. Przekazujemy samochód, który trafi na front od Fundacji Otwarty Dialog.
O, no naprawdę dziękujemy bardzo wszystkim braciom Polakom, bo jesteście bracia.
Także
Dla nas, dla Ukraińców teraz w takiej ważkiej chwili. Dziękujemy za ten samochód, pojedzie na front i już za 2 dni będzie pracować. Dziękujemy Arturu Desce, który jest Polakiem, który mieszka tu w Drohobyczu i pomaga Ukraińcom zawsze, że to robił. Naprawdę to jest ważliwe dla nas wiedzieć, że mamy takich kolegów, takich braciów, którzy pomagają i podtrzymują Ukrainę. Dziękujemy bardzo.
dziękujemy również za to, co robicie.
Dzięki.
Cześć Arturze, powiedz mi, gdzie jesteśmy i co się tutaj wydarzyło właśnie?
Cześć. Jesteśmy w Drohobyczu, jesteśmy w Ukrainie, to jest część województwa lwowskiego. Po ukraińsku województwo to obłaść. I to jest miejsce, gdzie w tej chwili ściekają się, przepraszam, takie słowo ściekają, ale ściekają się strumyczki uchodźców z całej Ukrainy zaatakowanej przez Rosję, zaatakowanej przez Putina. W tej chwili w Drohobyczu jest około 10 tysięcy uchodźców. Jest kryzys humanitarny, potrzebne jest jedzenie, potrzebne są opatrunki, a najbardziej potrzebne jest serce i świadomość tego, że ci ludzie nie są sami. Wielu z nich wyjechało spod bombardowań, spod obstrzałów. Mariupol, miasto 400 tysięcy, ono wygląda dzisiaj tak jak Warszawa w 1944, 1945 roku, jest zrujnowane w przeszło 90%. Przedwczoraj w jeden z schronów, w którym schowało się około 1000 kobiet z dziećmi, przeważnie kobiet z dziećmi, upadła bomba. 300 z nich zginęło z osób, które się tam chowały. 300 zasypanych trupów, w większości kobiet i dzieci. Także ta pomoc, która przyszła dzisiaj dzięki otwartemu dialogowi, dzięki wam, którzy złożyliście się na tę Na tą ukraińską, na tą pomoc dla Ukrainy jest niesamowicie ważna, nie tylko w materialnym znaczeniu.
Przywieźliśmy dzisiaj karetkę, która trafi...
Trafi na front, dlatego że jest problem z wywożeniem rannych, chorych ludzi, również żołnierzy, ale przede wszystkim osób cywilnych z pierwszej linii, gdzie trwają walki, trwa ostrzał. Potrzebne są samochody z pełnym napędem i z silnym silnikiem. Nie ma znaczenia, są stare, nowe, ładne, zielone, czerwone. Chodzi o to, żeby ten samochód miał możliwość wjechania na teren, który jest zniszczony walkami. To nie są piękne, szerokie ulice, to są ruiny, to są chaszcze, to są błota.
Oprócz samochodu dostarczyliśmy też pomoc humanitarną w postaci jedzenia, w postaci picia, rzeczy medycznych.
Mamy kilka grup pod opieką uchodźców. To jest pierwsza grupa, to są Tatarzy krymscy, którzy z wiadomych przyczyn, mieszkając w okolicach Krymu po ukraińskiej stronie linii rozgraniczenia, byli zmuszeni uciekać. Mamy drugą grupę, to jest specyficzna grupa Tatarzy krymscy. To są muzułmanie, pomoc dla nich, szczególnie żywnościowa, jest potrzebna, specyficzna. Oni wieprzowiny nie jedzą, tak, na przykład. Mamy grupę uchodźców, którzy mieszkają po różnych mieszkaniach prywatnych u ludzi. Nie zawsze trafiają na ludzi dostatnich, którzy są w stanie zabezpieczyć im życie. No i trzy, mamy masowe jakby takie grupki, takie mini obozy dla przesiedleńców, ja bym to nazwał. To nie są obozy dla przesiedleńców, bo to nie są namioty, ale to są akademiki Drohobyckiego Uniwersytetu i sale drohobyckich szkół, gdzie w sposób taki zgrupowany żyje kilkaset osób. Na przykład piąty akademik w Drohobyczu to jest około 500 osób, w większości kobiety i dzieci. Uwaga, 4 toalety. No więc wyobraźcie sobie, jakie to jest piekło. Oprócz tego ci ludzie, no trzeba im codziennie dać 3 razy jeść. Chcesz czy nie chcesz, jeśli już się wzięliśmy za nich, to trzeba ich karmić. Oprócz tego w Caritasie, w ośrodkach Caritasu, które znajdują się w Rychtyczach 13 kilometrów od Drohobycza, jest następna setka osób. Także potrzebna jest pomoc humanitarna. Może nie odzież, ale w pierwszej kolejności leki i lekarstwo, leki i żywność.
Dobra, dziękujemy Arturze.
Trzymajcie się, ja wam bardzo dziękuję wszystkim.
Dziękujemy i też tobie dziękujemy za to, co robisz.
No pasaran.
Właśnie.